Dlaczego Państwo nie możecie o tym czytać w gazetach, czy dowiedzieć się o tym w telewizji? Dlaczego nie słyszy się o pozytywnych wynikach badań z substancjami naturalnymi? Dlaczego czytamy artykuły witaminy zabijają albo witaminy nie działają na nic, a nie słyszymy o pozytywnych skutkach? I odpowiedź jest znowu zawsze, ja pamiętam, jak w jednych z filmów, jeszcze za czasów mojej młodości był taki Simon Templar, czyli święty, który mówił, że wszystko zaczyna się i kończy tam, gdzie są pieniądze. I dlatego zawsze powinniśmy patrzeć się na ekonomię. Dlatego, że mikroelementy, substancje naturalne eliminują źródła chorób, przyczyny chorób. Właśnie to, co mówiłam na początku. I w związku z tym zawężają rynki na leki. Nikt tego nie będzie promował i również firmy, które produkują leki, nie są zainteresowane ze względu na to, że nie można tych substancji patentować i profity są bardzo niskie. Jakie to są przepisy, systemy, mury, za którymi chroni się biznes z chorobami? Jest nich wiele. Pierwsze to są patenty. Leki są substancjami, które są patentowane, mają protekcję patentową, zapewniają monopol i zapewniają duży zysk. Później pokażę przykłady. Również różnego rodzaju regulacje, przepisy. Są tak zwane drzwi obrotowe pomiędzy instytucjami, które zatwierdzają leki, tak na przykład Instytut Zatwierdzania Leków w Stanach, i przemysłem, który za to płaci. Pokażę przykład. Medycyna. Firmy farmaceutyczne mają ogromny wpływ na kształcenie lekarzy, na programy edukacji medycznej. Lekarze uczą się farmakologii, nie uczą się na temat witamin czy na temat diety i innych naturalnych sposobów. Również badania są finansowane w dużej części przez firmy farmaceutyczne, które dają granty na uniwersytety i oczywiście naukowcy, którzy otrzymują te granty, mają większe szanse na awanse, mają większe szanse, żeby objąć katedrę i regulować inne przepisy.
Protekcja polityczna. Firmy farmaceutyczne wydają miliony dolarów na tak zwanych lobbystów, na polityków, organizacje polityczne, które bronią ich interesów. Wiele tak zwanych pozapolitycznych organizacji działa jako organizacje społeczne, ale jeżeli byście Państwo spojrzeli, kto jest fundatorem tych organizacji, to okazuje się, że one mają prywatnych sponsorów. Najczęściej to są firmy farmaceutyczne. I oni to są wszystkie sposoby, ażeby zapewnić protekcję interesów finansowych przemysłu leków. Jednym z takich bardzo znamiennych przypadków, jak to działa, była zmiana rządu w Afryce Południowej. Poprzedni prezydent Mbeki był bardzo negatywnie nastawiony do firm farmaceutycznych. Przede wszystkim odmawiał płacenia haraczu za leki opatentowane i rozprzestrzeniał tak zwane leki generyczne, co oczywiście wywołało ogromną burzę i również <clears throat> mówił, że leki przeciwko AIDS nie są skuteczne. Leki te niszczą system immunologiczny, są to leki chemoterapeutyczne i w związku z tym jest mała szansa, żeby uzdrowić osobę chorą na AIDS, która wirus AIDS niszczy system immunologiczny przez substancje, które jeszcze bardziej niszczą ten system immunologiczny. No i co to doprowadziło po wielu latach walki i bardzo, bardzo agresywnej, że nastąpiła zmiana rządu w Afryce Południowej. Obecny prezydent Zuma jako pierwszy dekret oczywiście ogłosił, że firmy farmaceutyczne, zakup leków na AIDS i otwarcie drzwi dla firm farmaceutycznych. Również no, ja jestem świadkiem teraz, jak ostro odbywa się walka na temat zmiany systemu zdrowotnego w Stanach Zjednoczonych i jakie metody są stosowane. No i media. Media bardzo często albo są używane do promocji interesów przemysłu farmaceutycznego, kształtowania opinii publicznej. Ich egzystencja bazuje głównie na reklamach. Tak jak słyszałam, chyba 70% budżetu programu pierwszego Telewizji Polskiej to są reklamy i bardzo często są to reklamy leków. W Polsce jeszcze nie można reklamować leków przepisywanych na receptę bezpośrednio do pacjentów, ale w Stanach Zjednoczonych tak i dlatego tam media mają ogromnie dużą Rolę. I dlatego media są bardzo aktywne w reżyserowaniu różnego rodzaju epidemii. 6 lat temu to był SARS, 3 lat temu była ptasia grypa, teraz jest świńska grypa i inne. Patenty obejmują nie tylko leki, co jest ważne, jeśli chodzi o ochronę naszego zdrowia. Patentowanie kodu genetycznego. To niesie ze sobą ryzyko pogwałcenia obrony życia dla zysków. Patentowanie żywności, tak zwana genetycznie modyfikowana żywność. Stwarza podstawę do manipulacji zasobami żywności dla różnego rodzaju celów ekonomicznych i politycznych. Kto broni naszych interesów? Oczywiście organizacja, która jest odpowiedzialna za zatwierdzanie leków. W Stanach Zjednoczonych nazywa się to FDA. I w czasach, kiedy był skandal z lekiem Vioxx, który był używany przez ludzi, którzy cierpieli na chroniczne zapalenia stawów, taki przeciwzapalny lek, który spowodował śmierć. Okazało się, że ta organizacja, która zatwierdziła ten lek, rządowa organizacja, była oskarżona o uciszanie wszelkich ostrzeżeń o niebezpieczeństwie tego leku. Dlaczego? Dlatego, że bardzo duża część budżetu tej organizacji rządowej pochodzi od firm farmaceutycznych, które płacą im za zatwierdzanie leków. Oczywiście nie chcą oni żadnych zatarczek z tymi, którzy płacą za ich pensje i za ich... Dlatego bardzo często zachowują się jak te trzy małpki, które nie widzą, nie słyszą i nic nie mówią. Drzwi obrotowe. Tutaj chciałam pokazać przykład interesów firmy Monsanto. Jest to ogromna firma, która produkuje środki ochrony roślin, nawozy sztuczne. Obecnie jest największą firmą produkującą genetycznie modyfikowane organizmy. Również jest to firma, która zakupiła dużo firm farmaceutycznych, także związana jest również z przemysł farmaceutyczny. W jaki sposób broni swoich interesów, zabezpiecza swoje interesy? Prawna. Obecny sędzia Sądu Najwyższego w Stanach Zjednoczonych, Clarence Thomas, w latach 70. był prawnikiem tej firmy Monsanto i właśnie tam pracował u nich nad patentami, które były związane z wprowadzeniem manipulacji genetycznie modyfikowanych organizmów.